Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Korona Piaski będzie najbliższym rywalem Polonii tysiąc dziewięćset osiem Marcinki w meczu trzeciej kolejki rozgrywek czwartej Ligi Wielkopolskiej. Kępnianie będą faworytem tego spotkania. Drużyna z Piasek w dwóch dotychczasowych meczach zgromadziła jeden punkt, ale za to za remis jeden do jednego z Gołuchowem. W poprzedniej kolejce Korona przegrała na wyjeździe z rezerwami K K S-u Kalisz jeden do trzech. Miejscowe boisko jest na pewno atutem beniaminka czwartej ligi, jednak biało-niebiescy jadą na to spotkanie z myślą wywalczenia korzystnego rezultatu, a takim będzie na pewno zwycięstwo w sobotnim meczu. Zawodnicy trenera Tomasza Jaworskiego solidnie przepracowali ostatnie jednostki treningowe. Przeanalizowali także swoje błędy, jakie popełnili w ostatnim meczu z Centrum Ostrów Wielkopolski. Obrońca Polonii Marcin Tomaszewski podkreśla, że ten remis z ostrowskim zespołem trzeba przyjąć z pokorą.
Ja na, na mecz z Centrum jakby patrzę w, w takich kategoriach, że, że ten punkt mimo wszystko cieszy, no bo tak naprawdę zdobyliśmy go w dziewięćdziesiątej czwartej minucie. I wcale nie uważam, że byliśmy zespołem lepszym w tym, w tym meczu, także traktuję ten, ten remis z szacunkiem.
A mecz z Koroną Piaski jedziecie tam po trzy punkty, czy też walczyć chociażby jeden?
Nie, tam jedziemy po trzy punkty, w każdym meczu wychodzimy po trzy punkty, tylko mówię teraz o przebiegu meczu z Centrum, że, że po prostu no, ten mecz można powiedzieć, że, że nie wyszedł, wyszedł nam najlepiej i, i teraz musimy zrobić wszystko, żeby te trzy punkty zdobyć. Korona Piaski jest na pewno w naszym zasięgu i jedziemy tam po prostu po trzy punkty i walczymy, walczymy o pełną pulę.
W podobnym tonie wypowiada się skrzydłowy kępińskiej ekipy Patryk Słupianek.
Jedziemy po wygraną, tym bardziej, że gdzieś tam dobrze rozpoczęliśmy te dwa mecze z Centrum. Wynik remisowy, myślę, że jak najbardziej zasłużony dla jednej, jak dla drugiej drużyny. Trzeba się cieszyć z tego remisu. Trzy punkty teraz na pewno będą i myślę, że dotrzymamy słowa.
Siła ofensywna jest w waszym zespole, to pokazały nawet te dwa mecze z Wiktorią i z Centrum. Brakło jakichś detali, momentami przestoju za dużo w grze było, ale, ale myślę, że stać was na, na wygrane w każdym spotkaniu.
No oczywiście, że tak. No tak od początku budujemy tak naprawdę tą drużynę. Chłopacy dopiero się wszyscy musimy poznać, to tak naprawdę jakieś tam wszystkie rzeczy, które dopiero wyjdą. Myślę, że będą gdzieś za trzy cztery mecze i wtedy będziemy mogli powiedzieć tak naprawdę, których sytuacji nie wykorzystaliśmy, a które wykorzystaliśmy.
Do Piasek na mecz z Koroną na pewno nie jedzie Miłosz Nowicki. Zawodnik Polonii Marcinków Kępno nabawił się kontuzji. Nie zobaczymy go także za tydzień w spotkaniu z Kotwicą Kórnik.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.